Witam wszystkich, z tej strony zolwikwkurwik. W dzisiejszym materiale chciałbym przedstawić zestaw, który niedawno skompletowałem do grania w wyścigi. Pierwszym elementem jest kierownica Thrustmaster T300 RS, która jest kompatybilna z PC-tem, z PS4 i PS3. Drugim elementem jest statyw polskiej firmy Wheelstand Pro. Bardzo fajnie, elegancko wszystko się trzyma, nic nie giba. Kolejnym elementem są pedały. Te pedały tutaj pochodzą od kierownicy G27 Logitecha. Tu można to poznać po czarnych plastikach, które w poprzednich modelach G25 i G27 były czerwone. Tu dla porównania pokażę, jak wyglądały standardowe pedały od kierownicy Thrustmastera. Wykonane z plastiku. No tutaj widzimy, że elementy są trwalsze, metalowe. No te pedały to trochę badziewie, szczerze powiedziawszy, dlatego chciałem je wymienić, ale głównym powodem ich zmiany tego zestawu na ten, no to było pedał sprzęgła, który był mi niezbędny do obsługi tej skrzyni biegów Thrustmastera. To jest model TH8A. Bardzo fajnie wszystko chodzi. I do zestawu Wheelstand Pro dokupiłem również ten adapter. Tak to wygląda. Normalnie tą skrzynię biegów można połączyć z tą podstawką. Tutaj jest taki element metalowy, który tutaj można przykręcić i można mieć tą skrzynię biegów na tym poziomie, ale to jest no nie bardzo wygodne, dlatego zakupiłem ten element tutaj. No i za chwilę Wam pokażę, jak podłączyć te pedały do kierownicy Thrustmastera T300 i ogólnie zobaczymy, jak wszystko wygląda wewnątrz.
Pedały rozebrane, tak wyglądają od środka. Trzy pedały, każdy ma swój potencjometr. I teraz tak, może przybliżę tutaj, jak to wszystko działa. Jeżeli naciskamy pedał, on rusza taką zębatką, która rusza elementem potencjometru. Teraz tak, jak działa potencjometr? Nie wiem, czy wiecie, ale tak w uproszczeniu potencjometr posiada trzy takie nóżki. Jeżeli potencjometr narysowany w ten sposób kręcimy w prawo, to zmniejsza się rezystancja między tymi dwoma punktami, a zwiększa się między tymi dwoma punktami. Czyli można by powiedzieć, że te dwa punkty w maksymalnej pozycji potencjometra, czyli w prawo, łączą się, a te całkowicie się rozłączają. Odwrotnie, te dwa się łączą, te dwa się rozłączają. To jest tak w uproszczeniu. Więc tak, jeżeli chodzi o pedały Logitecha, jeżeli wciskamy pedał, to w tym potencjometrze ten środkowy pin łączy się z tym dolnym. Tak jak widać. Czyli kręcimy w ten sposób. Jeżeli pedał jest w pozycji tej neutralnej, to te dwa piny powinny być połączone. Tamten dolny nie powinien być połączony. I teraz tak. Jaka jest różnica między pedałami Logitecha i Thrustmastera, która według mnie powoduje problemy? Już Wam mówię. Więc tak, w pedałach Logitecha, jeżeli wciskamy pedał, pin środkowy odpowiedzialny za pedał jest łączony z uziemieniem, a przy wyprostowanej pozycji jest łączony z zasilaniem 5 V. W przypadku pedałów Thrustmastera jest odwrotnie, czyli jeżeli wciskamy pedał, środkowy pin jest łączony z linią 5 V, a jeżeli jest w neutralnej pozycji, jest połączony z uziemieniem. I teraz problem polega na tym, że pedały Logitecha, tak jak tu widać, nie wiem czy widzicie, one mają fabrycznie to wszystko połączone ze sobą. To uziemienie z jednego z pinów u Logitecha to będzie ten dolny pin. On był fabrycznie połączony z obudową pedała i właściwie z całym pedałem, czyli dotykaliśmy nogą uziemienie. Ale jeżeli zakupimy przez internet adapter, który jest dostępny na stronie m.in. Thrustmastera, to w przypadku użycia jego zawsze pod stopą będziemy mieli 5 V, bo zawsze tutaj ten dolny pin będzie połączony z obudową pedała. Dlatego uważam, że zakup takiego adaptera, użycie go bez żadnej modyfikacji wewnątrz pedałów może być niebezpieczny, bo wystarczy, że połączymy prawdziwe uziemienie z kierownicy do pedałów, może spowodować jakieś zwarcie lub uszkodzenie kierownicy. To Wam teraz pokażę. Tutaj oryginalny mam kabel od pedałów Logitecha. Nie musiałem nic tutaj rozlutowywać, bo to wszystko jest na takie, nie wiem jak to nazwać, takie złączki. Także ten kabel, jeżeli macie już te Logitecha pedały rozebrane, ten kabel po prostu musicie usunąć, rozłączyć wszystko i go chowacie sobie. I musicie rozebrać te pedały od Thrustmastera i tam najlepiej przy samych potencjometrach po prostu wszystko uciąć. Być może zaraz pokażę, jak to tam wygląda w środku, bo tam jednak trzeba to wszystko uciąć lub rozlutować, bo nie ma żadnych takich szybkich złączek. I wtedy taki kabel możemy użyć przy tej kierownicy, przy tych pedałach. No ale tu już musimy użyć lutownicy. Tu mamy pedały Thrustmastera, już rozkręcone praktycznie. Zdejmiemy górną obudowę. Tak wyglądają od środka. Oczywiście kabla już nie ma, bo go wymontowałem wcześniej. Pedał gazu. I tu mamy pedał hamulca. Pedał gazu ma dodatkowo taką sprężynę, której nie będę ruszał, bo jest od jakiegoś smaru, nie chcę się upieprzyć. No i jak widzicie, konstrukcja prosta. Myślę, że te Logitecha są znacznie lepiej wykonane od środka, no ale nieistotne teraz. I tu mamy schemat, jaki stosuje Thrustmaster. Tak, może spójrzmy, o, w ten sposób. Mamy potencjometr. To jest ten tutaj. Czyli góra to jest zasilanie 5 V, środek to jest sygnał pedału, czyli w tym przypadku to jest hamulec i na dole mamy uziemienie. Teraz jak? Może tu na tym pokażemy. Jak naciskamy pedał, to potencjometr kręci się w tą stronę, czyli łączy się ten górny pin ze środkowym, czyli ten sygnał łączy się z 5 V. Wtedy kierownica wie, że ma wciśnięty pedał. Może pokażę, jakie piny, jakie kabelki gdzie podłączyć.
Czyli tak, to jest pedał od A, czyli akceleracja. U góry mamy uziemienie, które łączymy również tutaj. W środku żółty kabel od akceleracji i czerwony od napięcia 5 V. 5 V i uziemienie będzie również przesyłane do kolejnych potencjometrów. To jest pedał hamulca. Środkowy pin to jest niebieski kabel. Nie, źle mówię. A, bo ja mam tu jeszcze jakieś złączki, bo ten kabel był za krótki. Ale kabel powinien być niebieski, bo tu niebieski, starałem się zachować kolory. Więc tak, niebieski kabel idzie do środka. Tu mamy zasilanie ponownie i uziemienie. I tak samo pedale sprzęgła. W środkowym powinien być kabel zielony. Tutaj uziemienie na dole, zasilanie 5 V. Więc tak to wygląda wewnątrz. Tutaj jeszcze pokażę Wam, jak zamontowałem kabel od Thrustmastera. Kabel, który normalnie wystaje poza obudowę. Wszystko się trzyma. Nieco musiałem przedłużyć wszystkie te kable, używając takich termokurczliwych koszulek. Chciałem to wszystko pozostawić w takiej formie, jakiej było wcześniej. Więc to będzie wszystko w tym odcinku. Tyle chciałem Wam pokazać. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do komentarzy.